Dzieci z A S D bardzo często reagują nietypowo na mowę, co może prowadzić do błędów w określaniu liczby rozumianych słów. Niemniej wiele badań wskazuje na zaburzenia w rozumieniu języka. Rozumienie mowy może być zaburzone w różnym stopniu, począwszy od zupełnego jego braku, poprzez rozumienie instrukcji popartych gestem lub w określonym kontekście sytuacyjnym, na przykład kąpiel, skończywszy na dyskretnych zaburzeniach dotyczących rozumienia znaczeń abstrakcyjnych. No właśnie, i tak mylimy sobie często ten temat, właśnie ten temat komunikacji, bo on tak naprawdę przy, przy, przynosi nam najwięcej trudności, przysparza nam najwięcej trudności, ponieważ znów musimy bardzo mocno dbać o to, żeby nie mm, zaplątać się w takie myślenie o zaburzeniach ze spektrum z naszej perspektywy, takie myślenie stereotypowe, myślenie przez nasz tylko i wyłącznie pryzmat myślenia. Także zachęcam Was, żebyście w analizie funkcjonowania dzieci ze spektrum, żebyście z taką otwartą głową szli, żebyście nie analizowali i nie prowadzili komunikacji przez właśnie te schematy, które mamy utarte z osobami neurotypowymi. Osoby z A S D znacznie różnią się pod względem rozwoju języka, mowy i komunikacji, dlatego spotykamy pacjentów takich, którzy o czasie osiągają kamienie milowe w rozwoju mowy, takich, u których kompetencje językowe mierzone standardowymi testami są prawidłowe, takich, którzy nie wypowiadają pierwszych słów do szóstego roku życia, takich, którzy pozostają mutystycznymi przez całe swoje życie. Zawsze mówimy o tym, że pacjenci ze spektrum autyzmu to są osoby, które stanowią taką heterogeniczną grupę, taką grupę bardzo mm, zróżnicowaną i również to zróżnicowanie, tak jak słyszeliśmy, jest w obszarze właśnie mm, poziomu komunikacji, formy komunikacji i tego, jak, i tego, czy w ogóle ta komunikacja występuje. Więcej możecie sobie poczytać w naszej książce Spektrum Autyzmu.